Ostatnio na Wojanowicach Ptycho całymi dniami siedział w swoim domku, a dokładniej we własnej głowie i pracował nad czymś bardzo ważnym, czymś, co kompletnie zmieni Wojanowice. Słuchajcie, Ptycho jest bardzo blisko wymyślenia jakiegoś nowego wynalazku na Wojanowicach. Powiedział, że to będzie coś, co kompletnie odmieni naszą wioskę i sprawi, że będziemy mogli latać? Ej, o co chodzi? Czekaj, idę sprawdzić, o co chodzi Ptychowi i co takiego wymyślił. On jest cały czas w swojej główce. O, siema Ptycho! Wow!
O, jest to i to, udało mi się! W końcu to mam eureka!
O!
Udało mi się zrobić super, mega dobry silnik, super dobry ster i balony, które pozwolą nam latać.
Udało się? Balony! Co? Będzie można latać? Ale co będzie? My będziemy mogli latać, czy co będzie można latać?
Będziemy mogli latać. No, teoretycznie my, ale tak naprawdę budowle, każda budowla, budynki całe Wojanowice polecą w kosmos i do góry, w sensie do nieba.
O! Co? Ale w sensie, że weźmiemy na przykład twój domek i będzie można nim latać? Wystarczy podczepić do niego balony?
No, nie tylko balony, bo oczywiście silnik, ster i oczywiście trzeba to jeszcze, wiesz, wyważyć, ale tak, dokładnie będzie mógł mój domek latać.
A. O jo. Ej, dobra, pokaż mi te rzeczy, z których będzie można to zrobić. Będzie można, widzowie, latać własnymi domkami na Wojanowicach.
Dobra, proszę.
Wyobrażacie to sobie? O ja, zobaczcie, mam ster, mam balony i są niebieskie nawet. Mam jakiś silnik do tego i jakiś balast. Ej, dobra, Ptycho.
Oj tak.
Musimy to w takim razie przetestować i zrobić testowy domek. Dobra, Ptycho, przetestujmy to. Zróbmy przykładowy domek, jakby mógł wyglądać. Coś bardzo prostego na szybko, żeby sprawdzić, czy to w ogóle może zadziałać i czy nasz domek uniesie się w powietrzu.
Dobra. Ja już wiem, że się uniesie, bo ja jestem super wynalazcą, ale musisz to przetestować na własnej skórze.
Okej. <laughs> Dobra, no ten domek jest bardzo słaby, ale w takim razie umieszczę tutaj, o, ster.
O, dokładnie.
I dobra, i co? I teraz...
No i zapomniałeś o jeszcze ważnych rzeczach. Musisz umieścić silnik, czyli umieść sobie silnik w tym miejscu.
Okej, silniczek ustawiam to, dobra.
Tak. Oczywiście silnik musi być zasilony, więc tutaj dołożę do niego węgla, który wyrzuciłem przed tobą.
Uuu. Wągiel! Wrzucamy wągiel do naszego... O, pali się, dobra.
Oczywiście, że tak.
I co teraz?
No i teraz musimy zadbać o to, żeby nasz domek tak latał.
Balony?
Masz tutaj jeszcze płotki, więc może zrób może jakiś taki, wiesz, fajny jakiś podwieszenie balonów, będzie super.
O! Dobra. Dobra, sprawdzamy w takim razie coś takiego.
I robisz normalnie teraz balon, który uniesie nasz domek w powietrze.
O! Serio? I to będzie normalnie domek latający?
No serio.
Co?
Latający i to naprawdę bardzo, bardzo wysoko i pewnie dosyć szybko.
Dobra. Okej, zobaczcie, balon jest i co? I mogę wchodzić w to?
<laughs>
O, ej, co jest? Widzę, że ten odcinek wam się spodobał. A wiecie, co jeszcze wam się spodoba? Nowe koszulki Planeta Wojanowic. Jest to nasz nowy wzór, który jest super kolorowy. Przedstawia całe Wojanowice na ogromnej planecie. Ten wzór jest dostępny aż w trzech kolorach. Niebieski, czarny i nowy kolor fioletowy. Tego koloru wcześniej nie było na koszulkach. Na dworze jest coraz cieplej, więc jest to idealny okres na nową koszulkę Wojana. A dodatkowo mamy nowe opaski w sklepie, które mają kozacki wzór z dwóch stron. Te nowości czekają na was na Wojan Shopie. Wbijajcie, pierwsza linia w opisie. <gasps> Wow!
To, zapomniałeś o mnie! O nie!
Ej, halo, ten domek lata, zobaczcie, co jest!
<laughs> Co jest to?
What?
To ty lecisz na domku w Minecrafcie!
A, jestem nad Wojanowicami!
Ale słuchaj, wiesz co jest jeszcze lepsze? Ty w tym domku możesz nawet budować jakieś rzeczy. Spróbuj postawić jakiś blok.
Dobra, czekaj, spróbujmy. Postawię sobie tutaj jakiś bloczek jeszcze. Ej, mogę dalej budować nasz domek!
Możesz budować, no dokładnie, więc możesz go rozwijać i możesz sobie polecieć na wyprawę.
Ej, dobra, widzę, patrzcie, mam latający domek! Okej, wchodzę do środka. Ej, a ptycho, jak wylądować?
Oj, niestety tego jeszcze nie dopracowałem, byś musiał zniszczyć swoje balony.
Balony muszę zniszczyć, dobra. Dobra, lecę, niszczę balony.
Tak.
O, w taki sposób mogę.
I co, i co?
Zniszczone balony!
Spadłeś na dół!
O! Spadam! Ej, czekaj.
To i to. Coś się stało z naszym latającym domkiem.
O nie, został unieruchomiony przez to. Dobra.
O nie, trzeba go zniszczyć.
Mam pomysł, słuchaj. Zróbmy... Ej, o, normalnie upadł! <laughs>
<laughs> Co tu się dzieje? Ale jak to wygląda super, widzisz?
Jak normalnie fizyka w Minecrafcie prawdziwa.
Oj tak, to prawda, no.
Ej, mam pomysł, zróbmy wyzwanie, kto zbuduje lepszy domek latający. Chodźmy do Kati, może Kati będzie chciała razem z nami zbudować taki latający dom.
Na pewno będzie chciała, bo Kati pięknie buduje.
No właśnie, halo, halo Kati, dzwonek do drzwi, dzień
Cześć, Kati. Dzień dobry.
Halo?
dobry, hejka.
Kto tu przyszedł?
No, słuchaj, Ptysio wynalazł nowy wynalazek na Wojanowicach.
Hejka!
To prawda.
Latający domek.
<gasps> A wiesz, że kiedyś tu już był latający domek?
Ej, ja pamiętam, widzowie, kto pamięta, jak Kati zbudowała latający domek?
Co?
On był gdzieś tutaj, gdzieś w tym
Ej, ale ja o
Tak, ale
miejscu.
niczym nie wiem.
on już nie istnieje.
A on naprawdę latał?
On był, w sensie nie dało się nim sterować, tylko po prostu był w powietrzu.
No,
A,
był w
<laughs>
okej.
powietrzu, tak.
<laughs>
I miał bambusy na sobie, pamiętam.
<laughs> A ten będzie mógł latać?
<laughs> Tak, normalnie będzie mógł latać, słuchaj.
No?
Chodźmy, idziemy budować nasze wymarzone domki i kto zbuduje lepszy, ten będzie, nie wiem, wygrywał diamenty.
Co?
Dobra, słuchajcie, jesteśmy gotowi, mamy tutaj przygotowane miejscówki. Ty masz, Kati, tutaj swoją, ja mam swoją i Ptycho ma swoją.
Oj tak.
I kto zbuduje lepszy, wygrywa. Nie możemy wychodzić za linię. O nie.
Dobra, no to co?
Czyli zaczynamy.
Zaczynamy, tak.
Lecimy!
Po prostu musimy naprawdę się postarać, widzowie. Ja tutaj sobie przygotowałem bardzo dużo różnych itemków. Zobaczcie, mamy nawet komputer do gamingu normalnie w środku będzie mógł być. <laughs> I mamy tutaj jeszcze inne rzeczy, więcej balonów mamy, żeby wiecie, jak będzie cięższy dom, żeby mógł unieść się do góry. Więc mam nadzieję, że nam wszystko pięknie tutaj ładnie zadziała. Ja już sobie biorę wszystkie rzeczy w takim razie. I słuchajcie co, no chyba zaczynamy tutaj już ładnie budować. Pierwsza będzie podstawa, a podstawa będzie tak jak wcześniej z drewienka. A wy z czego budujecie domek?
A?
Ja zobaczysz, a zgadnij, z czego ja buduję.
No pewnie z różowego. <laughs> Zgadłem, co?
Ej! A może was zaskoczę tym razem, co?
O, ciekawe, jak nie różowy, to nie mam pojęcia jaki inny.
Zobaczymy. Ja oczywiście buduję z żółtego, no bo co, no bo mam żółty kolor.
<laughs> Ej, to ja w sumie nie buduję z niebieskiego. Chyba odczepiłem się od reszty po prostu.
Czemu nie
Okej.
Aha.
budujesz? Ej!
Ja buduję z drewnianego, <laughs> hehe. Bo jestem drewniany.
Uuu, ja też mam elementy drewniane.
Dobra.
Słuchajcie, w takim razie ja chcę wykorzystać jak największą powierzchnię.
Ja też, ja robię całe dookoła, calutkie.
<laughs>
Aż taki wielki, to ja nie robię takiego wielkiego.
Ja robię taki wielki.
Okej.
Dobra, no ja też w takim razie będę chciał się tutaj postarać, żeby to wyszło jak najlepiej. Więc słuchajcie, zaczniemy od... O, drzwiczki, sobie tutaj zrobimy drzwiczki. Tutaj będą drzwiczki.
Tojtek, zobacz, jaką mam podstawę.
Dobra, mogę cię podglądnąć? Co tam masz?
No mówię, zoba.
Okej. Ej, z drewna? Niemożliwe, Kati!
No nie, podstawę po prostu. Mówiliście, że
<laughs>
Podstawę.
podstawa musi być z drewna.
A no dobra, czyli na tym zbudujesz z czegoś innego, tak?
Oczywiście, że tak.
<laughs>
Tak, chciałam ci pokazać, jaka przestrzeń ogromna.
No dobra, czyli jednak Kati będzie budować z różowego.
Chyba tak.
<laughs> A, wiedziałem, wiedziałem, dobra.
Różowy domek.
A ty, Ptycho, z czego budujesz? Z żółtego bloku?
Wiesz co? Ja stwierdziłem, że buduję i z drewna, i z żółtego bloku, więc to będzie takie połączenie. Bardzo ładnie będzie.
Okej, dobra. Ja widzę, jak chcę zrobić ten domek bardzo ładny. Będzie miał nawet swój własny taki ganek z przodu, wiecie, tutaj miejsce, w którym będzie można sobie na przykład zrobić grilla.
Ej, ja też!
Ganek?
Już będziesz takie coś też miała? Nie.
Serio!
Dobra, niemożliwe.
O ja.
Ja nie wierzę, ja nie wierzę, Kati. Ja nie wierzę, ja nie wierzę.
To uwierz.
Dobra. Coś takiego, tutaj będzie wejście. I słuchajcie, z tej strony zaczniemy sobie budować, o, już coś takiego. Balustradę buduję!
Balustradę, no dobra, ja już robię drugie piętro.
Co?
Już drugie piętro domku?
<laughs>
Co?
Ja dopiero podłogę robię.
Ogólnie nie wiem, czy wiecie, jestem mistrzem świata w szybkim budowaniu.
Ej, dobra, to ja jestem jakiś...
A ja jestem mistrzem świata w powolnym budowaniu.
Ja jestem jakiś powolny.
<laughs> Nie wiem, czy wiecie.
O co chodzi? Dobra, ale spokojnie widzowie, bo to jest dopiero początek naszych tutaj wyzwań, które będziemy robić. My oczywiście tutaj będziemy chcieli to zrobić ultra piękny, ładny, ładny, ultra piękny, ładny.
No właśnie, ptyś się pewnie nie stara.
Dobra.
Ej, ja się staram.
No! Tycho, jak myślisz, kto będzie miał najładniej?
Co? Szczerze, mi się wydaje, że i tak Katy zbuduje najładniej, no bo skoro jest dziewczyną, to pewnie ładnie buduje, nie?
Co wy gadacie?
<laughs>
Mówisz, jakbyś mnie nie znał.
<laughs> Nie no, Katy ogarnia.
Kati! Ja myślę, że zbudujesz bardzo ładnie, tak mi się wydaje. A jak nie, to po prostu i tak powiemy, że bardzo ładnie.
Co wy gadacie? Tak miało być.
O, dokładnie.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Dobra.
To ja w takim razie tutaj już lecę. Ja cisnę już okienka. Słuchajcie, wydaje mi się, że to zaczyna wyglądać jak jakiś bardzo fajny domek od przodu.
No to super.
A jeszcze oczywiście, ja tak naprawdę zrobiłem sam przód dopiero, a wy? <laughs>
No ja już mam taką podstawę.
Ja jak was słucham, to ja prawie nic nie mam chyba.
Jak to? Kati, pamiętaj, czas nas ogranicza też, co nie?
Oj tak.
No ej.
Aha, no właśnie.
Dobra.
Okej.
Pamiętajcie też ważną rzecz, żebyśmy zrobili miejsce, żeby przyczepić gdzieś balony, więc pamiętajcie, żeby dach zrobić może taki, wiecie,
Aha.
Płaski.
znaczy niekoniecznie płaski, ale żeby miał miejsce typowo pod podczepienie balonów.
Dobrze, będą takie balony, że normalnie nie wytrzymamy. No tak, będzie tutaj dużo miejsca.
Dobra.
Dobra, cyk, okej. I jak to wygląda na obecny moment? Ty, no wygląda całkiem fajnie, ty. Ten domek mi się w ogóle nie podoba. Ma bardzo dużo okienek tutaj będzie miał. Tutaj okienka, żeby można było właśnie obserwować z góry lot, z lotu ptaka.
O, to będzie jasno.
To będzie ważne.
Tak, bardzo ważne to będzie, no prawda.
Ja sobie wtedy tutaj wyjdę i widzowie pójdę tutaj i będę mógł obserwować cały świat, co się tutaj dzieje. Ho, ho, ho. Okej, tylko bym potrzebował.
Ale wam dobrze idzie, coś czuję.
No, ja jestem zadowolony na przykład.
<laughs> Jak to, Kati?
Co?
Tobie też na pewno dobrze idzie.
Ja robię ściany dopiero, ej, bo ja jestem trochę spowolniona do was.
Tak.
Jak do ściany dopiero?
<laughs>
Nie no, to już i tak w sumie ja dopiero kończę ścianę budować. Więc w sumie.
Ja na przykład pocieszę was, że ja nie mam nic w środku. Mam po prostu zrobione ściany i tak dalej.
Aha, fajnie ptyś. Mówię ci, że ściany robię, a ty, że nie masz nic w środku.
<laughs> A ja też w
Super.
Ja już kończę dach, nie?
sumie jeszcze nic nie mam. Dobrze, teraz tutaj. O, już tak robisz?
Dobra.
Co?
Tak, robię już dach. No ale mówię, no jeszcze nic nie mam takiego w środku, to jest taki szkielecior.
Omega, no dobra, ja jeszcze dachu nie zamknąłem, więc jakby teraz się rozpadał deszcz na Wojanowicach, to mój domek byłby przemoknięty.
Oj, byłby.
Więc to akurat lipa. Ale spokojnie, my zrobimy bardzo piękne domki i tymi domkami będziemy mogli się nawet ścigać latając, słuchajcie.
Ja będę pierwsza.
Ej, dobra, ja chcę zobaczyć już te domy, jak latają.
A właśnie! Zapomniałem wam powiedzieć na temat mojego wynalazku, bo największy dom nie oznacza, że będzie wcale najszybszy.
O. Co? A od czego to zależy?
Tak.
Od ilości...
Zależy to tak naprawdę od wielkości, sorry, nie wielkości, tylko wagi bloku. Każdy blok ma inną wagę.
Wow.
Na przykład, wiecie, żelazo jest cięższe niż na przykład, nie wiem, no, deska, nie?
Wow.
No to wiadomo.
Okej.
I właśnie chodzi też o to, z jakich materiałów macie, wtedy po prostu większe prędkości możecie już mieć.
Czyli lepiej jak jest lżejszy.
A czy taki...
No ja robię taki, wiesz, ja trochę cięższy robię, ale najważniejsze, żeby ładnie wyglądał.
<laughs> No.
Aha, no jasne.
Mój, powiem szczerze, na obecną chwilę no nie wygląda jakoś idealnie, ale widzowie, będzie na pewno lepiej. Będzie lepiej, bo ja się postaram. Teraz póki co robię tylko taki pierwszy szkic wstępny. Okej, zrobiłem, więc teraz możemy zająć się dalej. Potrzebuję więcej cegieł na pewno, więcej jakichś tutaj budulca, bo teraz będziemy dach.
Ty robisz z cegłami?
Tak, trochę będzie cegieł.
Okej, ciekawe, ciekawe.
Czyli będzie cięższy, prawda? Aha.
Będzie cięższy, to prawda, ale nie chyba aż tak. Jak damy dużo balonów, to i tak bardzo dobrze poleci.
Dobra, damy radę. Okej, to ja teraz buduję wyższe piętro, drugie. A ty, Kati, jak tam?
<laughs>
Ej, ja nie mogę po prostu Wy jesteście za szybcy. Ja się tak skupiam, żeby po prostu cokolwiek zrobić.
Jak to?
Cokolwiek.
<laughs> Spoko, dasz radę.
Ale staram się bardzo, powiem wam, że będziecie w szoku.
O, serio?
Uuu.
To...
Nie wiem.
Aha, nie wiem.
<laughs> Zobaczymy.
Zobaczymy, dobra.
A i właśnie, ja dam wam jeszcze jeden protip taki ode mnie. Starajcie się nie używać dywanów, bo dywany bardzo dużo ważą.
Oho.
Lepiej dać wełnę zwykłą.
A, no ja sobie dywaniki pobrałam z domku i myślałam, że wstawię tu.
No to lepiej dać wełnę na podłogę.
O, jednak nie. Dobra, to jak będziesz miała, Kati, coś ci nie wyjdzie, to zrzucisz na to, że dywaników nie ma po prostu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, no ja tutaj, słuchajcie, już buduję dachówki na dachu moim.
No właśnie.
Dachówki!
<laughs> Dachówki.
To.
Ale takie ze schodków, nie takie <laughs> z modów.
A, to takie.
Ale wy szybko działacie. Ja nie umiem.
No słuchaj, jest potencjał.
Wracam z tyłu.
Co jest potencjał, widzowie? Jest potencjał, mocny potencjał. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Patrzcie, jakie tempo tutaj robimy. Jeszcze, o, sporo mi zostało schodków, więc bardzo dobrze. Bo już się boję, że troszeczkę mi może zabraknąć. Cyk, o nie, tutaj jest problem.
Okej.
Cyk, cyk. Ej, no mi się tutaj źle stawia. Dobra, cyk, cyk, cyk. Daszek.
Czuję presję.
O.
<laughs>
Jest presja, jest presja, rywalizacja.
<laughs> Musi być presja. Robimy to, robimy to!
Oj to.
Ja w końcu nie chcę być najgorsza.
Będzie dobrze, Kati, wybudujesz dobre, będzie ładne, piękne.
Będzie dobrze, Kati.
Okej, teraz to jak myślicie, widzowie, kto wybuduje najładniej? Wy w sumie, no zaraz pewnie zobaczycie, bo no jeszcze trochę i będziemy pewnie niedługo kończyć. O tak, żeby to czasem domki nie były za duże i za ciężkie, co nie?
Oj tak, ja szczerze wam powiem, że mój domek już jest w miarę gotowy i jest tak naprawdę gotowy do podłączenia balonów.
Ej, już?
Co?
No, ja nie
Ja dopiero
Okej.
zrobiłem jakiegoś wielkiego.
kończę budowlankę taką, wiecie.
To nawet mnie zaskoczyło.
Ale nie. Jak zobaczycie mój domek, to zobaczycie, że on faktycznie nie jest jakiś mega ogromny. To jest taki zwykły domeczek, w którym można mieszkać po prostu.
Aha, no dobra, dobra, dobra. Ja tutaj w sumie póki co... O, kończę coś takiego. O, dobrze. I słuchajcie, mój daszek będzie zaraz zakończony. Cyk, o, tutaj zakończony. Sprawdźmy, jak wygląda to z daleka. Ej, no całkiem ładnie. Znaczy, mój domek dopiero zaczyna wyglądać, jak się oddalisz i zobaczysz pełnię jego, wiesz, umiejętności.
<laughs> No mój też.
<laughs> Dobrze, dobrze. O, to jeszcze tutaj tak zrobimy, żeby tutaj było nieco lepiej. O, dobra, na szczęście mam więcej jeszcze tego z budulca, bo już się bałem, że mi tutaj zabrakło. Wybudujemy tak, okej. I jeszcze z tej strony postawimy wyżej. Dobra, zaczyna to jakoś wyglądać. I oczywiście w środku będę chciał też zrobić tam studio gamingowe, jak u mnie w domku. <laughs> Taki będzie domek Wojana, ale latający, co nie?
Zazdro! Ja raczej nie zmieszczę.
No.
Ja mam taki dosyć mały domek.
No, ja też niestety nie zmieszczę już studia gamingowego.
Dobra, czyli co? Wygrałem! Woohoo!
Nie, ej, ej, to nie jest powiedziane, że zaraz wygrałeś.
Ej! No właśnie.
Ha, No dobra, zobaczymy. Ehaha, dobra, cyk.
<laughs>
Tutaj zrobimy jeszcze tak i słuchajcie, z tej strony, dobra, jak to wygląda z daleka, powiem wam. Ej, mój domek całkiem przyzwoicie wygląda, mi się podoba. Teraz trzeba będzie zrobić jeszcze z tyłu zamknięcie naszego daszku, bo z tyłu nam tego brakuje. I wydaje mi się, że ten domek z zewnątrz będzie już zrobiony i zajmiemy się środkiem. A wam ile zostało, żeby już zrobić?
No, ja podobnie. Ja kończę z zewnątrz i zaraz zabieram się za środek.
A ja mam pytanko do was.
Okej.
Czy wy zrobiliście miejsce, żeby umieścić gdzieś silniki?
No.
<laughs> A nie.
Silniki chyba w środku będę gdzieś miał, tak mi się wydaje.
Okej, no to dobrze, to dobrze. Ja chyba zrobię z tyłu silniki.
Okej, to z zewnątrz dobrze wygląda ten mój domek.
Ja może też.
Dobrze, podoba mi się. Weźmy sobie teraz w takim razie, zniszczmy to, bo to jest tylko, żeby się tam podbudować na górę, a my już na górę nie musimy wchodzić. I teraz wchodzimy do środka. I nasz domek prezentuje się w następujący sposób. Pierwsze, co zrobimy, to jakieś wejście na górę, bo nasz domek będzie mógł być piętrowy, więc cyk, cyk.
Mój też będzie piętrowy.
Mój też jest!
Ej! Zmieściłaś tyle rzeczy, żeby piętrowy zrobić?
No.
Ty, ładnie, no dobra, czyli jednak będziesz miała fajny domek. Okej.
Zobaczymy.
<laughs> Haha, zobaczymy, no dobra, zobaczymy. Lecę w takim razie teraz tutaj budować, pyk, ej. Ej, mi się w sumie wszystko ładnie zgrywa. Ten domek, mimo że tak szybko wybudowaliśmy, to bardzo, bardzo jest taki kameralny, bardzo ładny.
Ciekawe, kogo będzie najszybszy, nie? Kto będzie najszybciej leciał.
Ej, właśnie, bo to też jest ważne. Okej, wchodzę na górę.
To...
Obstawiam, że...
<gasps> Uuu.
Nie, nie powiem, kogo obstawiam.
Haha, no ciekawe. Zobaczymy, widzowie. Ja chcę na pewno, żeby mój domek był piękny. I teraz zajmę się robieniem się od środka wszystkich rzeczy, więc weźmy sobie, o właśnie, nasze stanowisko gamingowe teraz zrobimy. Wezmę sobie wszystko tutaj do tego stanowiska. Komputer, okej. Mam nawet toaletę. <laughs>
To no jakby się ucieszył.
No, Nubek, oczywiście, że tak.
<laughs>
Ten to zawsze.
Ten to lubi.
Toaleta, musi mieć toaletę. Okej. Tutaj tak, tutaj tak. O, i teraz postawmy tutaj monitory. Okej, z tej strony. O, mikrofon, idealnie. Postawmy również krzesełko jakieś mam, zaraz zobaczę, ale muszę postawić tutaj komputer. O, i mamy mini studio gamingowe już zrobione. Więc to odstawiamy i słuchajcie, wezmę sobie teraz, o, siedzisko, żeby sobie tutaj można było usiąść, ok? I następnie weźmiemy sobie, o, takie ładne, żeby gamingowo tutaj trochę było. I studio gamingowe mamy zrobione. Idziemy dalej.
Już!
<laughs> Haha, no, przygotowany tutaj jestem, lecimy!
No to naprawdę dobrze ci idzie.
No, naprawdę, jestem zadowolony z tego, jak mi tutaj idzie.
Zazdro.
W salonie zrobimy sofę, tutaj taką sofa, sofa, ładna sofa.
O, to ja też akurat mam sofę.
O, no dobrze. O, taka ładna w sumie jest ładniejsza. Tutaj zegar oczywiście, bo w każdym szanującym się salonie jest jakiś zegar, który robi ding dong. Miotła, no bo w każdym salonie jest miotła. <laughs> I co? Ej, co?
Oficjalnie ogłaszam, że domek ptysia jest skończony.
Co?
Ej!
To jest niemożliwe!
No, ja uważam skończony. Nie no, budujcie sobie, budujcie, ja poczekam na was.
Dobra, ale w sumie ja tutaj już też mam w miarę to git ogarnięte. Na górze walnę toaletę jeszcze, czaisz? No toaleta będzie na górze. Tak.
Ej, a poczekacie na mnie?
<laughs> Nie. Nie no, żartuję, poczekamy.
<laughs> Nie no, poczekamy.
Dobra, wezmę jeszcze tutaj postawimy, o, takie deseczki i na tych deseczkach walniemy sobie telewizor i z telewizora będzie leciał film i będzie można sobie siąść na kanapie, oglądać film latając sobie przy okazji. Yo.
Wow, ale super.
Ej, dobra, ten domek tak naprawdę, no ma wszystko, co jest potrzebne. Tylko nie ma złota, więc tutaj dorzucę troszeczkę złota. <laughs>
Złoto jest ciężkie bardzo.
O nie, ale czekaj, wiesz co? Mam ingot pile gold. To
A, to ty masz te złoto, a te to możesz.
takie złoto. No dobra, to git. To słuchajcie, wydaje mi się, że już praktycznie mam git. Teraz już tylko rzeczy techniczne, to znaczy będziemy musieli wrzucić sobie te piecyki, o których ty mówiłeś, ptycho.
Oj tak, trzeba dać piecyk i trzeba dać ten ster, to jest bardzo ważne.
Dobra, mam ster, balast też przygotowany i słuchajcie, weźmiemy sobie więcej piecyków. A czy większa ilość piecyków sprawi, że jakoś będzie lepiej? Szybciej jechał?
Tak, na pewno, na pewno. No najlepiej sobie dać tak z 5, 6, bo zawsze to daje więcej mocy.
Ej. No dobra, to ja wrzucę te piecyki na górę, żeby tutaj na górze najmocniej to leciało. Okej, cyk, cyk, cyk i do każdego piecyka wrzucimy sobie troszeczkę, słuchajcie, bloków tego węgla. Już nie węgla samego, bloków węgla. Cyk. Ale ty! Dobra, słuchaj! Ja będę miał taką moc, 25 koni mechanicznych będzie tutaj. <laughs> A może więcej. I jeszcze bym sobie zrobił jedno wyjście na zewnątrz, żeby oczywiście nadzorować nasze balony, które będą umieszczone właśnie tutaj. Więc będziemy mogli sobie w ten sposób tutaj wychodzić. O, specjalnie sobie postawimy tutaj taki schodek i widzicie? Tutaj będziemy mogli sobie wychodzić na zewnątrz. Okej.
Pamiętajcie, że warto też zrobić taką balustradę, która będzie nas chroniła przed spadkiem z tego domku, nie? Jakiś płotek czy coś.
Ja zrobiłam!
A, ja też tam coś takiego mniej więcej mam.
A, to bardzo dobrze.
Miałem najważniejszego. Muszę tutaj umieścić jeszcze, o, ster, no właśnie. Okej, macie ready domki?
Tak!
Oczywiście!
To idę do Kati zobaczyć.
Dawaj do
<laughs>
O!
Kati!
Chodź, zapraszam, zapraszam, tu jest wejście.
Ej! Co jest?
Co to jest za chata?
Ej, z tej strony to widać jaki...
Tak, z przodu.
Uj.
Ej, dobra, nie, Kati masz chyba najbardziej nowoczesny dom z nas wszystkich.
O! Ej,
Serio?
Naprawdę, no.
serio? Ultra nowoczesny i taki, jak wiesz...
Ładny.
Ale widać, że nie zdążyłam wszystkiego zrobić. Zobaczcie do góry. Nie jest dobudowane w ogóle.
Nie no.
Co?
Ale przyznam ci, ja na początku myślałem, że to będzie kloc, jak z tej strony szedłem.
Gdzie?
Ale <laughs> jak zobaczyłem tutaj, to ja mi szczena opadła.
<laughs> Naprawdę super, no.
Ładne.
Moim zdaniem...
No w sumie tam też mogłam okno zrobić.
Ładne, dobra, ale czekaj, sprawdzamy teraz od środka.
A, jest super.
Tak.
O.
Ej, ładnie!
Jezu, ale przestrzeni dużo w ogóle.
Tylko nie wiem czemu nie umiem telewizora tutaj.
Aha, a.
A, to.
Tyś! <laughs> Może to jest
To.
Ogarniemy, ogarniemy, ale słuchaj,
zadanie dla ciebie.
Ogarniemy.
bardzo ładne, zabezpieczone drzwi, bardzo, widzisz, zabezpieczone żelazne. Idziemy na górę.
Oj, tak.
Tak, tędy wchodzimy do góry.
Dobra.
Fajne.
I tu mam na przykład sypialnię i taki, no, posiadówę.
Wow.
Uuu, ale normalnie miejscowa.
Ej, powiem ci, to jest jedna z twoich lepszych budowli normalnie.
Ej, słuchaj, Tojtek, to jest ten jeden fotel, na który rzucasz wszystkie rzeczy, jakie zużyjesz, ale nie nadają się już do szafy.
<laughs>
<laughs> Jednodniowe ubrania.
Tak, taki fotel zawsze jest.
Tak.
Ej, dobra, bardzo mi się podoba twój domek i nie mogę się doczekać, jak będzie latał. Więc chodźcie teraz do mojego domku w sumie, ale od tej
Tak, ja też.
Dobra.
strony, od tej strony.
A, ty masz z drugiej strony.
Wow!
Ja mam z drugiej. Ja mam taki, ej, w porównaniu do Katy to ja mam taki basic, nie?
No. A ten...
No ja właśnie to samo mówię, że ja to samo mam, też mega basic taki domek, ale widzisz, zobaczymy, co masz w środku.
No!
Zobaczcie, zobaczcie, sprawdźcie sobie, no.
To masz ster. Ej, to poczekaj chwilkę, a ja mam taki pewien pomysł. Czy nie lepiej było, gdybyś zrobił ster na górze, tutaj gdzie masz okno, tu?
Ale nie będę widział całego terenu.
A, no to prawda, to nie mógłbyś tak zrobić.
Na górze są silniki i kibelek. <laughs>
Uuu.
Wow, a ty sobie tu nagrzewasz kibelek, żeby kąpiel ciepłą mieć.
<laughs> To jest pewnie ta wersalka, czy jak to się nazywa, żeby wodę podgrzać.
No. <laughs> Tutaj mam salonik, sobie oglądam filmy. Tutaj nagrywam filmy na YouTube'a, Minecraft.
O.
Wow!
Uuu.
I
Widać, że to jest męska chata. <laughs>
Widać, widać.
<laughs> wszystko co najważniejsze, prawda? Telewizor, komputer, złoto. <laughs>
<laughs>
Okej, zegar najważniejsze jest.
O tak, tak.
Jest. Idziemy teraz do ptycha w takim razie.
Ja mam z drugiej strony, bo to jest właśnie plecki są.
Okej. Okej.
To wygląda jak chata ptysia w sumie.
Patrz, mój domek.
Ej, no! Ej, fajnie, że wy macie taki swój właśnie kolor.
<laughs>
Ja zrobiłem bez niebieskiego akurat, ale będę miał
No.
Kanapę masz niebieską.
niebieskie balony. O, ale jest fajne, że masz na samym środku tutaj ster idealnie.
Tak, ja sobie mogę siedzieć i sobie to kieruję. Mhm, ja właśnie tak to liczyłem, żeby to właśnie było takie symetryczne.
Ej, a ja nie mam miejsca na ster.
Zaraz ci zrobimy.
Ogarniemy.
O, jakie studio gamingowe tutaj takie.
What?
<laughs> To jest prowizorka.
Kojarzy mi się z tym, co ja miałem w starym pokoju gamingowym, takie małe miejsce.
<laughs>
Ale tu ciasno.
Ej no, kawalerka stary.
No, no tak, no co? Co mi więcej potrzeba? Łóżko, nie? Tylko i komputer. <laughs>
<laughs>
No właśnie, mężczyźni.
A, ej, fajnie, dobra, kawalerka niezła.
No.
No to co?
Jest, a co?
Dorabiamy balony i słuchajcie, ruszamy w przygodę, więc niech każdy sobie dorobi baloniki teraz na czubku swojego domku.
Dobra.
Ja lecę w takim razie tutaj. Mam trochę tych baloników, będę chciał ich trochę umieścić.
Mhm.
Tylko wezmę sobie, bo zapomniałem jeszcze... O, płotek, no właśnie. I z płotkiem sobie zrobimy baloniki, które sprawią, że będziemy latać!
Płotki!
Ja chcę balonik na pewno... O, tutaj.
Tylko muszę się podbudować do góry, okej. Cyk. I ten balonik będę chciał zrobić w takim kształcie, no balonika, nie? <laughs> No, normalnie.
Ja robię taki kwadracik, ale zobaczymy, jak to będzie działać. Robicie jeden balon, czy robicie kilka mniejszych? Bo to też można robić kilka mniejszych w sumie.
Zrobię kilka mniejszych, zrobię jeden tutaj z tyłu i drugi z przodu, ale nie wiem, czy to wystarczą te balony.
Okej.
Jak myślisz, na moim domku ile będzie potrzeba tych balonów?
Wiesz co, mi się zdaje, że wcale nie aż tak dużo, bo twój domek, no nie ma chyba jakichś takich mega ciężkich bloków, tam masz tylko cegły i tak dalej, więc to będzie git.
Dobra, to wydaje mi się, że będę miał dobrą ilość. Teraz już tylko po prostu ją umieszczę. Cyk, coś takiego i sprawdzę, jak będą wyglądać te baloniki, jak już sobie zejdziemy. Dobra, schodzę na dół, mam nadzieję, że to zadziała.
Dobra, pyk.
Ej no, ej, ty masz duże te baloniki, ja mam takie malutkie.
Bo ja mam wysoki domek, dlatego pewnie.
Okej, dobra, nie, zobaczymy, czy moje baloniki wystarczą. Najwyżej dobuduję więcej. O, i tutaj Katy też ładnie buduje baloniki.
Kati leci.
Tak, ja buduję tak po swojemu.
4 będziesz miała aż, wow.
Tak.
No w sumie Katy niech da dużo, bo ona ma ten dom taki z żelazem.
Haha. No właśnie, dużo trzeba będzie. A to wiecie co, to ja w takim razie troszkę sobie dorobię tutaj balonik. Okej, słuchajcie, czas wystartować moim domkiem. Lecimy, wow, do góry. O, Katy, już wyleciałaś.
Tojtek!
Ej, to i tak ty już lecisz?
Tak, jestem już obok.
Zobacz, Tojtek, ja lecę do przodu!
Ej!
Co jest?
Co wy robić? O ja, ej, patrzcie to!
Ej, Katy leci! Wow, wow, ptycho jesteś tutaj.
Witam was na górze! O nie, tylko nie
Ej, Katy, popchnęłaś
Wow!
wleć we mnie!
mój domek!
O nie, nie możecie we mnie wlatywać!
Ej! O, ej, zobaczcie, jaki mój domek jest szybki, wow!
Oj!
Ej, dobra, twój dom jest najszybszy z nas wszystkich?
Ej, normalnie zobacz, przecież z jego dachu ognie lecą, przez to, że tam mu się grzeje wanna.
Co jest?
Yo!
Faktycznie, patrz, ognie lecą z mojego dachu przez to, że mam tyle tych.
Ej! Ale ty masz szybki! Nie, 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 nie. Ja tak nie daję. Ja dodaję piece, do mojego domku.
Yo!
Ja też taki
Tak być nie
<laughs>
szybki dom.
może, to i to.
Jest! Patrzcie na to, nasz cały dom. Ej! A! O!
Ej, o flagę się zahaczyłeś.
<laughs>
<laughs> Ej, zobaczcie to, latamy na całych Wojanowicach ogromnym domkiem. Czy wy to widzicie, widzowie, jakie to jest kozackie? Wow!
Wow! Ej, tylko żebyśmy nie spadli, co nie?
Uuu. Ty, no właśnie, nie chciałbym teraz spaść.
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, to, to.
Co się dzieje, ptycho?
Jak szybko lecę!
O! Czekaj, muszę zobaczyć, muszę to zmienić. O, czekaj, lecę gdzieś do ciebie, gdzie ty jesteś? O, widzę cię!
Jestem pomiędzy wieżowcami i berek, berek, berek.
Gonię cię! Dawaj, wyścig robimy, gonię cię!
Dobra.
Gonię ptycha, patrzcie! Ja cię kręcę, ale domy latają.
Ej, Kati, widzimy cię tam.
Ej! Walnąłem mój wieżowiec!
Ej!
<laughs> Ej, żebyś sobie nie rozbił domku, patrzcie, latamy domkami, co jest?
Ej! <laughs> A ty, Katy, co tam?
<laughs>
O nie, o nie, o nie, o nie!
Zderzenie!
O nie, to i to.
Ej, ej, dobra, patrz to.
Padłem w wieżowce, padłem w wieżowce,
Puu!
Ej!
o nie.
Walka na domki latające! Woohoo! Oba!
Wow, dobra, ej,
Ej, co jest?
Wow!
co jest? Co wy robicie?
Wow!
Co wy robicie?
Katy, nie klikaj spacji, już tak wysoko podleciałaś.
Co robisz, Tojtek?
<laughs> Ej, ale super.
Ej, a było...
Ale ja nie klikałam I teraz.
To nie wiem, co się wydarzyło, samo nas wypchnęło do góry. Ej, widzowie, wyobrażacie sobie, jakbyśmy podpięli wieżowiec do balonów? Ile to by musiało mieć balonów?
O, to by musiało być tyle balonów, ale patrz, jak szybko latamy.
<gasps> Ej, no. Ej, dobra, widzowie, jeśli byście chcieli, żebyśmy unieśli w powietrze wieżowiec, to musicie dać nam znać na dole w komentarzach, bo to byłoby bardzo grube. Ale czekaj, ja teraz jestem ciekaw, wychodzę i chcę sobie pochodzić. I mogę normalnie chodzić, stary, na latającym domku.
No i możesz budować nawet, możesz budować tutaj.
O, mogę budować.
Ej, dobra, to i to.
O ja.
Każda nasza następna przygoda, lecimy naszymi domkami. Nie zabieramy
Ej,
<laughs>
wojanowice ze sobą przecież.
ja jestem prawie na samej górze domku na drzewie, na domku na drzewie i tak dalej.
No. Serio?
Co?
Co ty tam, Katy, robisz?
O ja.
What? Okej. Ej, dobra, ja się aż boję tam patrzeć na dół, jak to jest wysoko! Dobra, chodzę z powrotem i słuchaj, podlecę sobie do mojego wieżowca i słuchaj, zaparkuję na moim wieżowcu, patrz.
Bardzo wysoko, nie? Czekaj, to jest tu spaść i ja nie mogę. Okej, ja parkuję obok ciebie.
Zaparkowałem.
Elo, elo.
O! Zeskoczyłem na dół. O, siema, ptycho, elo!
<laughs> Siema, siema.
<laughs> O, dawaj, wskakuję do twojego domku.
Chcesz może do mojego domku wejść? Czekaj.
O, dobra.
Dawaj, możesz teraz?
Jest!
Jesteś!
What?
<laughs> Dobra, to i to, lecimy!
<laughs> Lecimy, zobaczcie to, wow!
Uuuu. <laughs> Patrz to.
Ale to jest satysfakcjonujące, jak tak się lata. <gasps> Uuu.
Ej, ja zgubiłam się w tych chmurach.
<laughs> Kati!
Gati, Kati, gdzie ty jesteś? O, tam jest mój domek, widzę, zobaczcie.
O nie, o nie!
Ja
O.
Dobra, to co, odstawię cię do domku?
nic nie widzę, a prawie spadłam stąd.
Gdzie jest Kati? Dobra,
Katy się
Czekaj, to i to, ja cię
odstaw mnie do domku
zgubiła.
wysadzam.
troszeczkę, do góry.
Czekaj, czekaj, jeszcze trochę.
O, o, dobra.
Oj, sorry, sorry. Do góry? Gotowe?
Jest! Dzień dobry!
Elo, no to dawaj. <laughs>
Ej, dobra widzowie, co wy na to, żeby zrobić przygodę z latającymi domkami? Przecież to byłoby kozackie.
To...
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.